Witam Was serdecznie w długo niepokazywanym na moim kanale Let's Playu z God of War'a. Mamy jamy czegoś tam, nie przeczytałem dokładnie. Niski poziom naładowania energii pada, więc zaraz się nam pewnie rozładuje. Ale zdążymy jeszcze pewnie tych dziadów pokonać, czy nie? Chcemy tą grę w końcu skończyć, żeby znaleźć miejsce na trylogię Uncharted. Tak, moi drodzy, następną grą na PS4, jaką będę pokazywał na kanale, będzie Uncharted. A tu telefony. A tu telefony wydzwaniają. A ja muszę to wyłączyć. Przepraszam Was serdecznie. Dobra. Chodźmy, chodźmy. Godzina. O, dziadki przyszły. Pyk, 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 pyk. Ojej, jej, jej. Co my tu mamy? O, to potrzebujemy. Ale za bardzo energii nie potrzebuję, więc nie będę jej brał. Bo po co? Może się przyda później. A my schodzimy w dół. Walcząc jednocześnie. Jednocześnie walcząc. Ok. Zobaczmy, co teraz nas będzie tutaj czekać. Kolejne mędy. Dobra. Płyń, leć. Da radę? Da radę. Co tutaj nic nie ma. No idziemy, idziemy. Tam coś się świeci. Co to się dzieje?
Do mego grobowca wkroczył morderca Gai?
O fuck.
Kronos!
Kronos!
Dobrze wiem, że to tyś ją zabił, Spartiato. Nie kto inny.
To przez ciebie muszę znosić cierpienia. Kiedy zabrałeś puszkę ze świątyni Pandory, Zeusa ogarnął paniczny lęk. Wygnał mnie do otchłani Hadesu, do Tartaru.
Bogowie kazali mi zabić Aresa.
Zabiłeś Aresa wyłącznie z żądzy zemsty. Lecz tym razem los zechciał uśmiechnąć się do mnie, Spartiato.
Kronos. Wow. Co za koloś.
Kratosie, wiedz, że twa śmierć nie będzie lekka.
Ciekawe, że ma taką siłę. Uje. No i co?
Już czas umierać.
Co ja tu mam zrobić? Nie wiem. A. Dobra, czekaj. No co jest, kurde? O.
Moje oczy!
Zapomniałem, jak się błysk puszcza. A teraz będziemy lecieć. Wow. Paluch? Tak, na palec.
A! Przeklęty śmiertelnik! Odpłacę ci za to, jak tylko odzyskam wzrok!
Nie, czekaj. Tak, będziemy tym bić.
Jak mogłeś mi to zrobić?
Jazda! Co jest? Co się dzieje?
Gdzie jesteś?
Co to było? Nikomu nie kumam tego. Nie wiem, czemu zginąłem.
Jak mogłeś mi to zrobić?
Gdzie jesteś?
Idziemy do góry. Tak, idziemy do góry.
Gdzie jesteś, Kratosie?
O.
A, tu jesteś!
Nic mi nie zrobisz, gościu. Patrz, jak to ich zmieniłem. No i co?
Stąd nie sposób uciec.
Nie? No zaraz się przekonamy, stary ty dziadzie. Dobra. Kurde, ten dmucha, dmucha, gówno z tego wynika.
Kroku, Spartiacie!
Dobra. Teraz co mamy zrobić? Kurde, no.
Kratosie! Gin!
Nie wiem, ile razy, ile ich będzie wychodzić tutaj. No. Nie, to coś muszę chyba na tą rękę założyć.
Tchórzu!
Tak mi się wydaje. O! A, widzisz. Tu już nie mam energii teraz. No gdzie masz ten palec? Nie, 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 nie. Tu mi się nie uda.
Ale on nie tych pije, on paznokcie. No nie wiem, co tu zrobić. O. Dobra, jest coś. Aaaa.
O, ty wredny bękarcie!
Fuck.
Ty marny robaku, rozgniotę cię jak zwykłego szkodnika.
O, mam całe życie. Sił, ale mnie rozumiem.
Z chęcią popatrzę, jak cierpisz.
No ile tu jeszcze z nim będę się bił? A widzisz, tu trzeba było wejść.
Jakże zdolny wojownik z ciebie, Kratosie!
Przecież zrobiłem to, kurde.
Jakże zdolny wojownik z ciebie, Kratosie!
Tych trzeba wybić. Dobra, trzymiemy się. Dobra, mamy go. Znowu oślepienie. I teraz przytrzymanka. I będziemy chodzić po skórze.
Gdzieś ty się podział? Wiem, że gdzieś tutaj jesteś.
Dobra, teraz idziemy tutaj z boku. Będzie skok, F1 i tak jest.
Gdzie jesteś, Kratosie?
O, golemy.
Kratosie!
Wal w niego, dziada jednego. Tak jest. Ten mnie tu położył, ale to tylko na chwilę. Poprawka. Tak. Dobra, jeszcze ten. Dobra, wszystko. Wszystko. Tutaj pobijemy, pobijemy. Tak. No i co?
Tu jesteś, Kratosie!
Gdzie mam iść?
Twój los jest od teraz w moich rękach!
Nie wiem, gdzie tu iść. Tędy chyba. Nie.
Kiedy z tobą skończę, zostanie mokra plama!
Ups. Gdzie to jest? A, podniósł to. Dawaj, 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 dawaj. O. Rączka poszła.
Kratosie! Gdzieś ty się podział?
Nie widzi mnie. Ha, co za leber.
Chowając się potwierdzasz, że jesteś nędznym tchórzem!
Ups.
Dobra, udało się.
Dlaczego uciekasz, Kratosie?
Idziemy.
Stąd nie sposób uciec.
Musimy. Co ja tu miałem zrobić?
Dlaczego uciekasz, Kratosie?
Biegnąć?
Stąd nie sposób uciec.
Nie wiem, o co tu chodzi znowu.
Dlaczego uciekasz, Kratosie? Stąd nie sposób uciec.
Tak, to było dobre.
Wiem, że gdzieś tutaj jesteś.
Dobra. Uuu, jaki ładny gościu.
Kratosie!
To za śmierdziel wyszedł. Dawaj go. Jeszcze poprawimy. Ramię mu rozpierdzieliło. Oj, oj, oj. Jak go zadźga. I co teraz? No go przetnie.
Pora z tym skończyć.
O Jezus.
Wierz mi, połknę cię, lecz pożywna to nie będzie strawa.
Teraz do środka wleciał, patrz. Giniemy tu jak na zawołanie. Szybko. Dawaj, szybko, szybko. Chyba się udało. Do żołądka. Teraz go wyżyga chyba. Wyjdzie. Patrz, jak go tnie, masakra. Ja pierdzielę.
Flaki mu wyszły normalnie. Zdobyłeś kamień Omfalosa.
Już masz to, co chciałeś! Zostaw mnie!
Czekaj, teraz trzeba... Co mu tu trzeba zrobić? Tutaj, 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 tutaj. Tutaj.
Jak mogłeś mi to zrobić?
Nie, i teraz pięści. Tak. Jest. Szedł. Tak jest. Padł. On tą górę dźwigał.
Przeklęte łańcuchy! Można się było tego spodziewać po takim tchórzu jak ty. Tchórz, który zabija własną rodzinę.
Tchórz, który zabijał własną rodzinę, koleś.
Kratosie! Nie!
No i finish him. Kronos is dead. O to nam chodziło. Zabójca tytanów. No dobra. Jebdu. O, witam serdecznie. Mamy ten kamień.
Kratos?
Ty wysłałeś mnie na śmierć!
Nie, nie, nie. Uspokój się, Kratosie. Wiedziałem, że z łatwością sobie poradzisz. Naprawdę potrzebowałem kamienia Omfalos, zobaczysz.
Pośpiesz się, starcze.
Haha! Gdy broń szykujesz taką jak ta, nie śpiesz się. Warto było zaczekać. Nie ma drugiej tak wspaniałej broni.
Co on zrobi? Już nie pamiętam. A
Jak obiecałem.
łańcuchy. Szpony właściwie, no.
Oto jest oręż twojej zemsty!
Nieźle. Czemu on go chciał zdradzić? Ja pierdolę.
Ma piękna Pandora. Proszę, oszczędź ją. Pandoro, wybacz mi.
Coraz mniej ich zostało, no. Trzeba przyznać, że coraz mniej. Beach Nemesis. Przytrzymaj. Beach Nemesis. Dobra. Czyli teraz tak. Bo nie wiem dokładnie. Zrobimy sobie save. No i widzimy się chyba w następnym odcinku, moi drodzy. Także dzięki za uwagę. Trzymajcie się do następnego. Czołem.